Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano widzowie Rise of Kingdoms. Słuchajcie, dzisiaj pogadamy sobie troszeczkę o nowych wydarzeniach, eventach. Mamy już Halloween, tak jak widzicie tutaj już mamy potwierane pierwsze uderzenie, też mamy do przetestowania Achillesa i Hektora, już są pierwsze filmy stestowanych tych dowódców. Nie będę ukrywał, nie będę tego jakoś bardzo tam chwalił, bo dla mnie te testowanie dowódców dla duelach, tak, to mi też tam parę osób dość dobrze powiedziało, no mija się z celem i się trochę tym sugeruje, no bo ja po Arturze, kiedy robiłem filmik, no to powiem wam szczerze, że tam już się to tak nie pchałem robienia te wszystkie parowania, testy i żeby to tak wszystko wam pokazywać, no bo te duele nie odzwierciedlają po prostu Opena. Dlatego to jest takie nagranie filmiku, byle chyba pod wyświetlenia, tak mi się zdaje. Więc ogólnie tego tutaj Achillesa i Hektora nawet sobie jeszcze nie sprawdzałem na próbie, bo oni chyba tylko w tym momencie chyba są na kanionie dostępni. Wiem tylko tyle, że no to co się mówi o Hektorze i wam mówiłem w filmikach, że to może być taka Shadjar w Voltu, albo niektórzy mówią to William Wallace w Voltu. Jest na pewno, jest dość wytrzymały ten dowódca, zobaczymy jak to wygląda w Openie i z czym to będziemy parować, tym bardziej pamiętać, że mamy kawalerię zaraz. Achilles dalej, ja uważam, że będzie warty, nawet jeżeli potem by się zrobiła ta druga delta, on będzie dalej warty do gry, nawet jeżeli wyjdzie nowa mocna kawaleria, to jednak jest 6 targetów, które on bije, więc na pewno. Quiz sojuszu, no to temat chyba znacie, klasyczny quizik, ja już go dzisiaj robiłem na telefonie, tam chyba nagrody nawet tak, zrobiliśmy ten dzienny, więc nagrody już się nabiły, no trzeba codziennie robić, żeby te nagrody nam wpadały. Poczekajcie, tylko tutaj to chyba nie, chyba już nie będę miał tego tutaj pokazane. No ale robiliśmy ten quizik, tam nagrody z tego pozdobywaliśmy, tak, tu jest chyba tak, full. Więc warto robić te quizy, osiągnąć ten najwyższy poziom i naprawdę to potem oddaję. Jeżeli chodzi o same eventy, no to tutaj ja zawsze robiłem tak, że kupowałem pierwsze dwa pakiety, potem już nie inwestowałem. Zresztą tutaj fajny jest awatar, no ale mam dwa lepsze z Amsterdamu i ten z Zenitu. No ale jednak te cukierki tutaj wiadomo trochę pomagają. Ja też sobie tam czasem chainuję, a czasem też chodzę i biję tych wszystkich barbów, jak widzicie tutaj, żeby te cukierki zdobyć, żeby sobie jak tam najlepiej ten poziom wybić. Fajnie, że 7K event wraca. Ja tutaj po prostu wybijam, żeby jak najszybciej do tej 25 dojść i potem się już zająć przede wszystkim też fortami. Inwazje barbarzyńców, tak jak widzicie, też nam tutaj się pojawiają, znacie temat. Dodatkowo możemy tam jakieś zdobyć oczywiście cukierki, też inne przyspieszenia, więc fajnie, że wrócił 7K. Myślałem, że będzie w grudniu, bo przez Elysium on jakby tak został zahamowany, no ale w grudniu pewnie będzie co innego, podobnego co mieliśmy ostatnio na Elysium, więc fajnie, że ten 7K Game jest i jakby tak on wraca, ale wraca na takiej, wiecie, zasadzie, że on nie zostanie, że to gdzieś tam nagle olany i że były takie słuchy, że będziemy mieli Elysium zamiast 7K Games, więc fajnie, fajnie, że to zrobili. Inwazja, wam już mówiłem, Dom Esmeraldy dzisiaj sobie zrobimy. No jak widzicie, za niedługo Arka Ozyrysa. Jeżeli będę miał okazję, a się na to szykuję, ale nie chcę jeszcze zapeszać, to w niedzielę nagram Arkę Ozyrysa już na nowym królestwie. Zobaczymy, jak to wygląda, jak grają. Jeszcze tylko będę potrzebował wtedy pozwolenie, czy będę mógł nagrać sobie taki i udostępnić kanał. Tutaj widzę, że coś chyba będą chcieli robić quizik. No ja na tą chwilę się nie palę na quizik. No i mamy epicki cykl. To też zrobimy sobie dzisiaj w tym wydarzeniu. Tak widzicie, mamy tutaj zadania, gdzie zdobywamy główki, przyspieszenia. No, nie są jakieś cudne, ale też wprowadzili ranking, kto to najszybciej zrobi. Oczywiście w danych etapach, na jakim poziomie. Więc to jest, zresztą nie wiem, czy pamiętacie poprzednio, jak był Queen, jak wychodził, no to mieliśmy tą mapkę, gdzie wysłaliśmy wojska i staraliśmy się jak najlepiej to zaszachować. Więc naprawdę fajnie to wyglądało. A zacznijmy sobie od Esmeraldki, tam trochę gemów jest przygotowanych. Zapomniałem, powiem wam szczerze, użyć w niedzielę, żeby kupić z VIP Shopa. No i stwierdziłem, ok, mamy te gemy, użyjmy tutaj, wyciągnijmy więcej niż normalnie bym wyciągnął na tym. Jakbym te wszystkie gemy tam wywalił, wiecie, w VIP Shopa. Ok, na razie nieźle. Nasz legendy nie ma. Legendę będzie tutaj, to już pamiętam. No, widziałem lepsze rozkłady, że tak to powiem. Tu mamy trzy epickie. Tu mamy te, chyba do 40 tam dociągniemy, bo tam jeszcze mam chyba tyle gemów w bagu. O, 3, super. Teraz zapracowało. No, jeszcze raz użyjemy, tak. I ostatni. A gemy tam sobie potem doładuję z baga. Ok, i tutaj mamy kolejne. Okay, no ja uważam, że spoko oddało, nie? To już te 70 tutaj nie będę puszował, chociaż czasem niektórzy mi pisali, że 70 się najlepiej ponoć robi na tym. Ja sobie tylko te gemy tu już użyję, żeby mieć na te resztę tam sobie będzie pomalutku zbierać.
No i tam gemy 10k wróciło, więc spoko. Ponad tam 30k poszło, ale materiału trochę doszło, więc ja jestem zadowolony. Zresztą nam o jeden mniej niż by miał z VIP-a, ale tych epickich powpadało trochę, więc naprawdę uważam, że spoko, spoko tutaj to nam wyszło. No i przejdźmy sobie tutaj do tego. Od koń trojański się świeci. Aha, bo quiz już jest na epicki cykl. Oczywiście za niedługo też będziecie mieli statki, nie? Tak? Dobrze pamiętam? Statki i tak. Wojenna nawałnica i ochrona zaopatrzenia nam się pojawi czwartek, piątek, więc pamiętajcie o tym, żeby sobie to też zrobić. Zobaczymy, jak tutaj wygląda podbij przedmioty wsparcia. Przyciągaj je z regionu, aby zwiększyć swój limit trochę 15. Przyciągaj je z regionu, aby zwiększyć liczbę żołnierzy. Ok, podbijamy. Aha, ok, zapomniałem, że musi tutaj dozbierać. Zrąbałem na starcie, poczekajcie. Dobra. Tutaj zostawiamy, 5 nam zostaje. Zbieramy. Na 25 powinien chyba iść, tak mi się zdaje. W razie nam... O, odbije się. No i tutaj akurat to <laughs> szybko poszło, to jest chyba poziom jakiś prosty. Tak, zobaczmy, te, bo są chyba dwa, jak pamiętam, są dwa etapy, ale właśnie zawsze się dąży do tych 25, dobra. Tutaj, dobra. Nabijamy sobie, żeby jak najszybciej było. Tu mamy 15, 15, więc mam nadzieję, że będzie szybko nabijać te dwie mapki. Nabijamy, nabijamy. Tą 20 w ogóle odpuściłem.
Tak. Nabijamy tutaj, żeby przebić się. I kończymy. Musimy go tu pozamykać. Akurat to są proste wersje, więc zobaczymy, jak tam będzie potem czasowo. Ja jestem tutaj. Aha, czy mamy taki hardcore trochę. Ale to jest 28. He, dobrze pomyślane. I teraz będziemy szli od góry? W taki sposób. Go nabić to. No tutaj już mają dość dużo. Dziwna taktyka tutaj podesłana, żeby iść od razu na ten. No, to jest na piątkę, okej. No, patrzcie, gdzie poszli.
I ciśniemy. I temat szybko zakończony. Długo to trwa, nie będę ukrywał. No ale ewencior, tak ewencior. Na rankingi czasowe. A to dopiero na tych wysokich będzie widać, bo na tych pierwszych to nie widać. No pewnie będzie tam dużo trudniej, nie? Ale jest tu paru szybkich bili, którzy to ogarniają. Słuchajcie, no wydarzenie jak wydarzenie. No, czekamy wszystkim na to, żeby się pojawili normalnie Achilles i Hector, żeby można było ich tutaj w miarę przetestować gdzieś w Openie. Na jakichś duelach 5 versus 5, bo mi się zdaje, że to się najbardziej będzie opłacać. Wiecie, testowanie czasem dowódców jest też ciężkie, bo robienie tego na też bez formacji delty lub też tak na przykład no, testuję, widziałem testy Artura z Filipem, no i testujemy bez formacji, która im no, robi jakiś tam, wiecie, wykrój. No to jest tak trochę słabo, nie? Otworzymy sobie od razu skrzynki, bo tutaj widzę, że trochę, aha, GC-ków też powpadało. No, w miarę okej, bo ostatnio było więcej tego. O, tu też jeszcze trochę GC-ków. O, spoko, speedy lecą, to jest ważne. Tych GC-ków ostatnio trochę wpada. Dużo tu mamy spenderów, więc mam nadzieję, że się przygotujemy jak najlepiej do KVK. No, a dajcie znać, jak tam oceniacie ogólnie to wydarzenie. Ja uważam, że spoko, że całe wydarzenie po w sumie rocznicy, to wiadomo, nie możemy wymagać nie wiadomo co, bo rocznica była moim zdaniem bardzo fajna. No a teraz po prostu pomalutku czy zbieramy cukierki typowo Halloween i lecimy pomalutku do przodu z tym wszystkim. Ja to tak patrzę na to wydarzenie. No, prawdopodobnie gdzieś tak obstawiam, że gdzieś pewnie około czwartku, piątku, soboty dostaniemy dowódców, także możemy być już Z nimi. No, do 1 chyba listopada mają Chiny to wydarzenie, więc może dostaniemy już po 1 listopada, ciężko powiedzieć. Mam nadzieję, że może się przed niedzielną arką pojawi tak, że mógł tego Achillesa zrobić do fulla i przetestować na arce, takiej już typowo mocnej arce. Zobaczymy, no przez cały czas tutaj nad tym pracuję. Tutaj jeszcze sobie otworzyłem przy okazji, jak już pod kontencior na filmik. Coś tu fajnego, 3,5 na kawę. O tak, o, inskrypcja elita. Szybkość marszu 2,8. Dobra, na razie się zablokujemy. Potem przyjrzymy, co tam jeszcze fajnego jest. No, reszta, wszystko, reszta jest na przemiał. A nic, pomału zbieramy. Tutaj już kamyczki zostały mi dwa, a miałem ich więcej do ogarnięcia. Ale to dobrze, bo to znaczy, że dobre staty mi lecą i przez to rozwijamy to w dobrym kierunku. Możemy coś tam sobie już przepalić, tak? Przepalimy sobie, pyk, przetwórz. Włączamy wszystkich i wypadałoby w sumie kupić już te kamyki i może się uda nam coś wyciągnąć lepsze jeszcze podłuki. Bo ja tutaj robię, tam staram się wyciągnąć z łuków, tak mam Queena i tutaj jest elita, tu mam koncentrowanie 4%, więc staram się to szybkość tej marszu przemienić na jakiegoś PZ-a wysokiego. No niestety. Jeden tylko kamyczek się udało, więc lipa. No szybkość marszu tak dla mnie tu nie jest ważna. A tutaj jest dobre są statystyki. No tego PZ-a, żeby wyrolować lepszego, by się przydało, nie? Żeby mieć więcej tego PZ-a. Bo tutaj niestety w tym mamy, w tej opcji mamy tylko atak 3,3%, nie? A skoncentrowanie na pewno będzie lepsze niż to, co mam teraz tutaj na właśnie jeżeli 1% obrażeń, więc to chyba już teraz mi daje boosta, no ale chcę te statystyki bardziej podkręcić, nie? Żeby chociaż ten PZ już tam kij z obroną, bo obrażenia jeszcze wejdą ponad 1%, no ale fajnie by było to zrobić tak, żeby było jak najlepiej, ale to myślę, że do KVK ogarniemy. Tym bardziej, że ta mroczna się niedawno skończyła, więc nagrody też się pojawiły z mrocznej. Tam nie było dużo tych pomarańczowych, ale teraz już wiem przynajmniej, jak mroczną też dobrze robić, nie? Mroczne wydarzenie. No i co? No i czekamy na kolejny KVK. Pieśń Troi się pojawiła. Zobaczymy, co będziemy grać. Czy coś będzie z pieśni Troi, czy będzie coś z hymnu bohatera, Ogień Wojny, Niezłomni Wojownicy. A może Orlean. Dawno nie gram Orleanu, powiem szczerze. Zagrałbym Orlean. Zagrałbym Orlean, bo chciałbym zobaczyć. Nie lubię tego KVK, ale chciałem zobaczyć, jak nam by to poszło, jak tam dowódcy ci starzy, jak porobić to sobie, wiecie, to z tymi buffami, co najlepiej pod daną opcję dowódców złożyć, nie? Jeżeli chodzi o umiejętności, nie?
No nic, tyle będzie w tym odcinku. Troszeczkę na koniec przynudziłem, no bo jednak widzieliście, że ten evencior to tam wciągał epicki cykl. Ale tak, no to co, działajcie, bawcie się i czekamy dalej na to, że jak się będziemy mogli już pograć sobie normalnie na Achillesie lub też Hektorze. Hektora na pewno będę na razie tak traktował, wiecie, pomalutku, ale z Achillesem na pewno się zaznajomimy tak, żeby go zrobić na fulla. Do zobaczenia. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał, że przez cały czas się rozwijamy, pchamy to wszystko do przodu razem. Trzymajcie się, hej.